Dwudziesty pierwszy konkurs gwar „Po cieszyńsku po obu stronach Olzy”. W tym roku przesłuchania dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego listopada. Rozpoczęliśmy dzisiaj o godzinie dziesiątej i mamy dość fajną frekwencję, bo jest ponad sto dwadzieścia zgłoszeń, ponad sto pięćdziesiąt dzieci, młodzieży zaprezentuje się tutaj u nas na scenie.
Niy było to tak downo, ale jeszcze łōńskigo roku nasza rechtorka zapowiedziała nōm, że przikludzi gościa. Jak żech prziszła ku niymu i przikucnyła, podziwałach sie w te maluśki płateczki.
A ôna akurat zbliżać sie zaczęła. Strzygi nim piszczała, pazurym go dziobnyła.
Sto pytań!
Co ci rechtorzy se wybabrujōm? Kōnkurs? A cōż byście czego niy wiedzieli ô Wiśle? Przeca mocie isto regionalizm.
Mówię, jako się kiedyś dzieci bawiły. Od Ewy Szczerbowej. Jestem na gwarze piątym rokiem. Jestem w piątej klasie, czyli chodzę na gwarę już od pierwszej klasy.
Kiery rośnōm na kożdej gnietce, piyknie porzuć i purkało sie, aż se kurziło. Tyn kmin my musieli zbierać, a na ziymi nasusić, aby było do fasoli, do kisłej kapusty, a i do kminkuli.
Ja przyjechałem tu po raz trzeci, mój brat po raz drugi. Ja mam tekst Karola Piegzy, jako Paweł Krynżelok uczył grać wilka na gajdach.
Ja mam opis konia.
To za downych czasōw miyszkoł na ulicy niejaki Paweł Krynżelok. Powiadali mu Gajek, a tyn ôn piyknie umioł grać na gajdach.
Ania, a co to były tyn rzost, co mama do lalki nacisła? To były suche listki?
Ale niy, Dawidku, to sie robi z drzewa, kere sie na pile rzeże i z kerego to potym na ziymiã leci. To je taki kapkã grubszy piosek. A co myślisz, jeździli kiejsi ludzie ku morzu? Bo jo se roz na to starki spytała, a jōm aże śmiych pucił.
Odchodził ôd starzika na błogie kopyca, by niy dostoł wygooglōne za uszy ôd pani. I tak wiycie, do szkoły chodził se szkolniczek.
W naszym potoku na jednym miejscu bōł taki ôgrōmny klacior. To ani niy mōg dospać, tak sie radowoł. Rano se spakowali piłkã z wiyrkym, siekierkym i jak sie schaćne i szli.
Ale już żodyn niy pamiyntŏ, kto bōł autorym tego zagadki. Koń należy do zwierząt domowych, tak
Kura, byk, krowa, świnia, baran, koza, gołąb. Chociaż mało fto mŏ dzisiej konia dōma. Abo łeb. Na głowie mŏ ôczy, kere sōm dycki ślepe.
Dzisiej wōm coś powiym ô Straciny w Kołodziejach. Ludzie złoci, byliście kedy na gōralskim świyncie? Jeżeście tam jeszcze niy byli, to to trzeba naprawić. Niych tam pōdzōm już ôd kolebki.
Pokolynie za pokolyniym tej piyknej tradycyje niy skōńczyło i przedŏwało patyczek sztafety.
Starka mi ô tym tak ôpowiadała. Szóstego grudnia, abo tyż dziyń wczaśnij, dycki wieczōr, jak już było ćma, chodzili my ôd chałpy ku chałpie, a dŏwali my dzieckōm małe paczuszki.